Yo, siemanko, z tej strony Super Błyskawica, witam was serdecznie w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Widzowie, po długiej przerwie wracamy na dobre tory. Po miesięcznej przerwie wracam na YouTube'a, ponadmiesięcznej, prawie dwumiesięcznej przerwie. Widzowie, no postaram się jakoś to wszystko tam ogarnąć. W co jakieś 3-4 dni filmy się postaram będą pojawiać. Jeśli częstotliwość filmów to nie obiecuję. I jeszcze, widzowie, poprosiłbym takiego subika, lajka. Bardzo proszę o to, bo wy nic za to nie płacicie, ani nic, a dla mnie to tylko jedna wielka motywacja. Widzowie, jesteśmy w rundzie pierwszej, numer uno. Się budują się, budują się. Pomóż. Bo on ma deda. On ma deda, ale nie chce zginąć. Jest, brawo, GG. Ameno, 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 dorime, dorime. Ameno, ameno.
Gierka, GG, Shiton. Shitonik, Shitonik. Shitonik, kurde, Fortnite. Zepsuł mi się komputer i nie nagram dla was Fortnite'a. Ja z Minecrafta ogarnąłem. Zrozumcie mnie. Nawet nie wiecie, ile wysiłku musiałem użyć, żeby w ogóle Minecrafta samego ogarnąć. Sobie nie wyobrażacie, ile ja musiałem czas spędzić, żeby się w ogóle zalogować. Ale to już. <gasps> Ja Oj, Rich! Uuu! Uuu, kolega! A, Rich? Rich? A w sumie dobra. No dawaj. Wyłaź. No, ale go się hitnąć nie da. Widzowie, zgłaszamy go, lecimy z tym. Zgłaszamy cheatera, hejtujemy go na czacie. Widzieliście w komentarzach same hejty na niego. Zero pozytywnych opinii na jego temat, bo się wkurza. Chodź tu, szmatka. Szmatka. Cześć, kolego. To nie jest poważne? Czy on jest poważny? Ja GG Shiton, GG, GG, Shiton, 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 widzowie, Shiton, Shiton. Dwa serca jeszcze tu miał. <laughs> Ale mi odwala. Aha, mam 13 serduszek. On z 5. <laughs> Dobra, dodaję serce, bo się nie opłaca zbierać na zbroję. Nie opłaca się. No zaraz cię ukatrupię, a tak masz większe szanse. Bo... A już myślałem. <gasps> Uhu, uciekam. Uciekam. Uciekam, bo będzie lipa. Uciekam, bo lipa będzie. Elo. Ziutek. No nie, jak on ma cheaty! On mnie bił z trzech kratek. Znaczy się nie z trzech, tylko z pięciu. Dlaczego ja go nie hitłem, a on mnie hitnął? Halo? Administracja. Widzicie, widzowie, jacy fajni gracze tu grają. Normalnie takich to tylko chwalić i... <sighs> Skacz! Skacz! Skacz jak masz jajca. A idźcie!
Easy. Pa. What? What the? No, tylko teraz pytanie, czy on jest żywy, czy martwy?
Chodź tu. <clears throat> No odsuń się! Baranie! GG. Ale no co to w ogóle? What? Czy ci ludzie są tu normalni? Bo chyba mi się wydaje, że nie. Też takie mam wrażenie. Tutaj klepie. Że jest on chory. Na coś. A, nie chcieliście pokojowo. Nie chcieliście, kurde, pokojowo. No to macie agresywnie. Macie to jasne agresywnie. Dziękuję, do widzenia. Miło było, ale się skończyło. Warto się... I pyk. Ale to już widzowie lepiej wygląda, przyznajcie. Jest taki secik. Ech, pewnie bardziej was to interesuje, ale... Zieloni się za bardzo czują. Trzeba coś im zrobić. Ale sobie tak chodzi. Sam. To już nie będzie sam. Co, kolego? Uuu, jak mi przykro. Uuu, lala. Przez kogo? Przez kogo? A po co iść? A to badziewie wszyscy od pleców odchodzą, od przodu i gdzie człowiek uciekać?